Jak zapominam pić lewą ręką, to wtedy mam kubek też z prawej strony i się nawadniam to z lewa, to z prawa. <laughs> Hej, witajcie. Nie wiem, czy tego doświadczyliście, ale źle się biega po kebabie <laughs> i po ciasteczkach też się źle biega. Dzisiaj będzie o żywieniu przy aktywności fizycznej. Cześć, nazywam się Ewa, jestem dietetykiem klinicznym i psychodietetykiem, a na kanale Pani Dietka uczę, jak zdrowo żyć i jeść. Na co dzień prowadzę gabinet stacjonarnie w Szczecinku, a także konsultuję online. Dzisiaj chciałabym skupić się na żywieniu w sportach wytrzymałościowych. Co to może być? Bieganie, jazda na rowerze, wspinaczka, to mogą być gry zespołowe, sporty zespołowe typu piłka nożna. Ale uwaga, jeżeli nie jesteś sportowcem, nawet rekreacyjnie, to tak niekoniecznie z tą aktywnością. Pomyśl sobie o sytuacjach takich jak urlop, nie wiem, jesteś w Barcelonie i ile to trzeba się nachodzić, żeby to wszystko zwiedzić, zobaczyć, obejrzeć. No trzeba mieć kondycję, żeby to ogarnąć, podołać temu wyzwaniu i to też właśnie wymaga wytrzymałości. A druga rzecz, jak przypomnę sobie siebie podczas zakupów świątecznych, ile ja kroków nadreptałam podczas świątecznych zakupów, jeszcze z obciążeniem, bo to z tymi siatami, to też wymaga kondycji. <laughs> Trzeba mieć zdrowie, żeby ogarnąć te zakupy. Więc też jest ważna wtedy wytrzymałość. W tym filmiku mam dla Was garść wskazówek dla osób intensywnie trenujących, ale także jeżeli nie jesteście taką osobą, jeżeli tylko uprawiacie sport rekreacyjnie albo nawet w ogóle nie ćwiczycie, tylko od czasu do czasu zwiedzacie, wędrujecie po górach, to zostańcie ze mną. Te wskazówki obiecuję, że też Wam się przydadzą. Numer 1, podstawa. Najważniejsze w żywieniu w sportach wytrzymałościowych to węglowodany. One odpowiadają za nabicie baku, czyli za zapasy glikogenu mięśniowego. No i mamy węglowodany złożone i proste. Złożone kojarzą się jako ten pozytywny bohater, bo mają dużo błonnika, niski indeks glikemiczny, czyli tutaj mamy kaszę pełnoziarniste, gryczaną, chleb żytni razowy, płatki owsiane, brązowy ryż i tym podobne. Ale w sporcie należy je jeść, ale jak najdalej od treningu, bo duża ilość błonnika nie robi nam komfortu podczas treningu. Drugie węglowodany, węglowodany proste. Banany, inne owoce, miód, biały chleb, białe pieczywo będzie jak najbardziej ok i Proste węglowodany należy spożywać około treningowo, czyli ja użyję może zwrotu około aktywnościowo, bo przyjmijmy, że Waszą jednostką treningową może być bieganie, może być jazda rowerem, może być wspinaczka, ale może być też zwiedzanie z aparatem podczas wakacji. Jak już mamy węglowodany, wiemy jakie, jak najdalej od treningu, jakie blisko treningu, pozostaje nam białko, białeczko i słuchajcie, źródłem białka nie może być tłust, nie mogą być tłuste źródła, jakieś golonki, boczki, to nie teraz. <laughs> Znowu, jeżeli już macie ochotę, to najdalej od treningu. Dobrym źródłem będzie chude białko, mięso z piersi z kurczaka, z indyka, chude ryby, twarogi, serki typu skyr, kwark. Zwykły chudy twaróg też będzie ok. To się najlepiej sprawdzi. Też mleko jest dobrym źródłem białka. Białko należy przyjmować blisko treningu, ale też rozłożyć je podczas całego dnia. Jeżeli chodzi o młodych sportowców, szczególnie piłkarzy, to ja często też polecam, aby wieczorem przyjąć 20 gram białka jako takie wyrównanie, dobicie tego bilansu azotowego i takie wsparcie regeneracyjne dla organizmu. 20 gram białka, co to może być, ile to jest? Słuchajcie, to jest tak naprawdę niewielka przekąska, bo to mogą być 2 plastry chudego twarogu, to może być koktajl z jednej miarki odżywki białkowej na chudym mleku, to może być pół kulki mozzarella, to może być serek wiejski, jakiś jogurt naturalny czy serek skyr. Naprawdę przekąska łatwa, szybka, a warto ją wdrożyć. Mamy białeczko. Co nam zostało? Tłuszcze. Taki trzeci bardzo ważny makroskładnik, może najmniej istotny, jeżeli chodzi o budowanie siły wytrzymałości, czy ogólnie w tych aktywnościach wytrzymałościowych, ale też jest to makroskładnik niezbędny, więc nie możemy go całkowicie pominąć. Wybierajcie dobrej jakości tłuszcze, oliwa z oliwek, ja bym też poleciła jako źródło tłuszczów orzechy, szczególnie polecam z uwagi na największą zawartość kwasów omega-3, orzechy włoskie. Też myślę jeszcze, o oleju lnianym też z uwagi na kwasy omega-3. Także szukajcie zdrowych tłuszczów na zimno do sałatki, ale też jako dodatek do zupy krem będzie idealnie. Poza tłuszczem, białkiem, węglowodanami nie zapominajcie o warzywach, owocach jako źródle witamin, składników mineralnych.
Skupiłabym uwagę na źródłach witamin A, E, C. Tutaj kłania się szpinak, kapusta, papryka, cytrusy, borówki, maliny, owoce okołotreningowe jako dodatek do koktajlu będą jak najbardziej ok. No już kapusta i to, co można wytworzyć w kuchni z kapusty, raczej polecałabym, żeby zjadać dalej od aktywności fizycznej. No i też kolejny element, nawodnienie. Nie wiem, czy jesteście tego świadomi, ale już za chwilę będziecie. Odpowiednie nawodnienie pozwala przesunąć w czasie zmęczenie, a też chyba o to chodzi w tych wszystkich aktywnościach, żeby ta tak zwana ściana, żeby to zmęczenie przyszło jak najpóźniej i żeby też się szybko regenerować. Wybierajcie wody wysoko zmineralizowane, to będzie najlepsze. A teraz do serca tego materiału, co jest najważniejsze? Nie jedzcie ciężkich dań przed treningiem, przed aktywnością. Schabowe, bigos, schabowy z ziemniakami, strączki, takie produkty wysokobłonnikowe. To wszystko zostawcie sobie jak najdalej od aktywności fizycznej. I podobnie, jeżeli idziecie w góry albo idziecie zwiedzać cały dzień, będziecie na nogach, to jak najdalej od aktywności fizycznej z bigosem i oscypkami. Naprawdę będzie Wam lżej, podziękujecie mi za to. Jeżeli macie trening rano czy aktywność fizyczną, to po południu, tak jako obiad, coś cięższego może się pojawić. Jeżeli jesteście cały dzień w górach i wracacie, czy zwiedzacie i wracacie dopiero na posiłek późnym popołudniem, to ja uważam, że ten czas urlopowy jest takim wyjątkowym momentem, że można sobie wtedy pozwolić, chociaż oczywiście ja zawsze mówię, że nie należy jeść ciężko na noc, no ale też jestem tylko człowiekiem i my też jesteśmy tylko ludźmi, więc jako taką okoliczność przyrody urlopową uważam, że jak najbardziej jest ok. Żeby wilk był syty i owca cała, to niech te dania już takie cięższe pojawiają się już po zwiedzaniu, po aktywności. Czyli kochani, podsumowując dzisiejszy materiał około aktywnościowo, żeby nie straszyć słowem trening, unikamy dużej ilości błonnika, dużej ilości tłuszczów i ciężkich dań, a stawiamy na węglowodany proste i białeczko i dobre nawodnienie. To jest naprawdę, wtedy macie komfort i satysfakcję. No i teraz pytanie, bo dużo przedstawiłam tu tych wskazówek, jakie to są zdrowe i sprawdzające się przy takich treningach i sportach posiłki. Mam taką przygotowaną listę. Parę zaraz opowiem, a też z pełną jako pomoc dla Was umieszczę pod filmem. To mogą być, słuchajcie, tosty z serem mozzarella, to mogą być naleśniki. Oczywiście, że to sztuka kulinarna określi nam, czy ten naleśnik będzie źródłem bardziej tłuszczu, czy bardziej węglowodanów prostych, ale no idziemy według tego nurtu, że jest tam mało tłuszczu, więc takie naleśniki z konfiturą jak najbardziej ok. Fajny, lekki obiad to będzie biały ryż, pieczona rybka, na przykład dorsz i do tego lekka sałata, pomidory i ogórki, bo będą miały mniej tego błonnika. Jaglanka z musem jabłkowym. Super lekki posiłek, około treningowo, naprawdę rewelacja. Płatki owsiane raczej wybierajcie te górskie, takie drobniejsze, jeżeli one mają być około treningowo, a jeżeli mam takie grube płatki owsiane, to raczej dalej od treningu, od aktywności, ale też jak najbardziej nie zapominajcie o nich, czyli jakieś owsianki i tym podobne dania, czy jako dodatek do omletów będzie jak najbardziej ok. Co jeszcze? Może być kanapka z miodem, jak też się sprawdzi. Może być też koktajl z odżywki białkowej, banana i chudego mleka. Więcej w opisie. Na tym zakończę. A i sok z buraka jeszcze jak najbardziej zachęcam. On też jako źródło węglowodanów i jako źródło azotanów będzie genialny. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wskazówki pomocne. Korzystajcie z nich podczas urlopów, wakacji i treningów. Proszę o subskrypcję, to da szansę, żeby kanał mógł się rozwijać. No i jako taka, nie wiadomo, zachęta, przynęta na 2000 subskrypcji pojadę na Podlasie i zrobię materiał o tym, jak wygląda tradycyjne żywienie podlaskie, dania pod kątem makroskładników, czy to są posiłki dobrze zbilansowane i w ogóle co tam na Podlasiu się je. Nie mam pojęcia, nigdy nie byłam, tak już powiedziałam we wcześniejszych nagraniach, więc już idę w to. Nie wiem, co się wydarzy, zobaczymy. Trzymajcie się ciepło, pa! Dzisiaj jeszcze raz. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. No i co? I nara.